Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o silnikach Hemi, ich ważne cechy, właściwości, zalety i wady. Na końcu artykułu znajduje się film o silnikach Hemi. Artykuł o silnikach Hemi, ich ważne cechy, cechy, zalety i wady. Na końcu artykułu, film o silnikach Hemi. Silniki spalinowe Hemi, których dystrybucja pochodzi od amerykańskiego producenta samochodów Chrysler, są znane ze swojej mocy i sportowej orientacji. O ich historii, odmianach, zaletach i wadach w poniższym przeglądzie. Historia silników Hemi. Aby od razu docenić konstrukcję, niezawodność i osiągi tych silników, należy pamiętać, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku były one na wyposażeniu wojskowych myśliwców P czterdzieści siedem Thunderbolt. Już wtedy miały kształt litery V, fantastyczną moc dwa tysiące pięćset koni i szesnaście cylindrów i były używane do lat pięćdziesiątych. W modelach Chryslera i Plymoutha silniki przerobiono na wersję ośmiocylindrową z półkulistymi komorami, dzięki czemu wiele samochodów zostało zwycięzcami tak prestiżowych wyścigów jak Daytona pięćset i NASCAR. Jednak nieprzerwane zwycięstwa doprowadziły kierownictwo NASCAR do zakazu montowania tych silników w samochodach uczestniczących w wyścigach. Na potrzeby wyścigów drag racing silnik został zmodyfikowany tak, aby wykorzystywał czterokomorowy aluminiowy kolektor dolotowy. Następnie inżynierowie zaczęli wykorzystywać magnes w konstrukcji, a w celu zmniejszenia masy, głowice cylindrów również zostały wykonane z aluminium. Co ciekawe, wszystkie silniki Hemi miały tylko roczną gwarancję, w porównaniu do pięcioletniej gwarancji na tradycyjne silniki. Jednak w przypadku wyścigów drag racing, wyścigi na prostym torze przez pół kilometra, gwarancja była całkowicie unieważniana, ponieważ właściciel celowo poddawał silnik ekstremalnym obciążeniom. Uliczne warianty Hemi były produkowane dla zwykłych samochodów miejskich, z żeliwnymi głowicami, gdzie sama jednostka napędowa miała obniżony stopień sprężania, co zasadniczo odróżniało je od wersji wyścigowych. Wyposażone w ręczny lub automatyczny takie silniki kosztowały wielokrotnie więcej niż jakikolwiek inny silnik, około tysiąca dolarów, ale dzięki zmodernizowanemu wałkowi rozrządu samochody otrzymały zwiększony skok i zmniejszone zużycie oleju. Konstrukcja i przeznaczenie silników Hemi. Silniki te zostały uznane za sportowe nie tylko ze względu na zwiększoną moc, ale także ze względu na specjalną konstrukcję. Zawory zostały umieszczone nie na płaskiej powierzchni, ale pod kątem, co zwiększyło wentylację komory spalania i zwiększyło moc na wyjściu. Ponadto silnik zyskał zwiększone możliwości dolotowe dzięki mniej zakrzywionej konstrukcji kanałów dla mieszanki paliwowo-powietrznej, która napotykała mniejszy opór przepływu. Jedna część komory spalania rzeczywiście przypominała kopułę w kształcie półkuli, z umieszczonymi na niej świecami zapłonowymi i zaworami. Drugą część stanowił tłok o płaskiej powierzchni, co zasadniczo odróżniało tę rodzinę od zwykłych silników z cylindrycznymi komorami i płaskim sklepieniem górnym. Jednak nietypową konstrukcję można również przypisać wadom silnika. Skomplikowana konstrukcja głowicy cylindrów, układu rozrządu i proces sprężania w zbyt wysokiej komorze powodowały wiele problemów w konserwacji i naprawach. W połączeniu z wyższymi wymaganiami dotyczącymi paliwa i jego zużycia, zwiększoną masą samej jednostki, wszystko to sprawiało, że silnik był droższy. Nawet przy niskim poziomie wibracji i niemal absolutnej ciszy pracy, wady te były zbyt zniechęcające dla konsumentów, więc Hemi nie znalazł masowego zastosowania. Odmiany silników Hemi. Wśród gamy silników trudno jest wyróżnić mocniejsze lub bardziej niezawodne, przy chęci i pewnych inwestycjach, nawet najprostszy z nich może przewyższyć nawet V dwanaście. Czterocylindrowy rzędowy najpopularniejszy model, charakteryzujący się prostotą, ma tylko po jednym egzemplarzu, blok i głowicę cylindrów, rozrząd, kompaktowy rozmiar, dzięki czemu łatwo go zmieścić w każdym przedziale, bardzo słabe wyważenie wtórne, opozycyjny poziomy imponujący poziom osiągów, idealny do samochodów sportowych, doskonałe wyważenie pierwotne i wtórne, zbyt duże wymiary utrudniające cyrkulację powietrza, sześciocylindrowy rzędowy ulubiony silnik inżynierów B M W, montowany w słynnym potworze dwa J Z. Dwa dodatkowe cylindry dodane do czterocylindrowego silnika to prawdziwe dzieło sztuki. Nie jest to łatwa instalacja ze względu na rozmiar jednostki. V sześć sześciocylindrowy silnik rzędowy, przecięty na pół i połączony w literę V, tworzy to, co stało się legendarnym V sześć. Jest to kombinacja cylindrów z półtuzinem świec zapłonowych, która jest uważana za najbardziej wydajną, dlatego jest często używana w Formule jeden. Jego kompaktowość sprawia, że nadaje się zarówno do modeli z napędem na przednie, jak i tylne koła. Para głowic cylindrów i taka sama liczba zaworów wydechowych sprawiają, że silnik jest coraz cięższy, V osiem. Jeśli dodasz dodatkowy cylinder do bloków silnika V sześć, otrzymasz legendarny silnik amerykańskich muscle carów, ósemkę. Ten niesamowicie popularny silnik potrafi mruczeć jak kot i straszyć przechodniów brutalnym rykiem. Dlaczego te jednostki są tak sławne? Czysta masa, ciekawostki na temat Hemi. Choć za producenta legendarnych silników uważa się Chryslera, w rzeczywistości jednostki te były wykorzystywane już trzydzieści lat przed ich szerokim wprowadzeniem przez Amerykanów. Wyposażone w nie były Peugeot, Alfa Romeo, a także wyścigowe modele Jaguara i Porsche, a w latach czterdziestych korzystały z nich B M W, Toyota, Ford, Aston Martin. Ogólnie rzecz biorąc, historia motoryzacji wspomina o silnikach z głowicami cylindrów, półkulami nawet sto lat temu. Niezależnie od tego, co mówią encyklopedie, cały motoryzacyjny świat kojarzy markę Hemi wyłącznie z gigantem motoryzacyjnym Chrysler. To właśnie amerykańscy inżynierowie skoncentrowali swoje wysiłki na tym układzie napędowym, osiągając taki imponujący efekt. Wideo o silniku Hemi.